Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym, a jednak trochę nieszyciowym odcinku, ponieważ pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić spódnicę tiulową z koła, ale tak naprawdę szycia będzie tutaj bardzo mało, a nawet obyłoby się bez. Także wystarczyłaby igła z nitką i to szycie możemy zastąpić. I co nam dzisiaj będzie potrzebne? Oczywiście tiul, ja mam cztery metry tiulu takiego cienkiego, miękkiego, do tego czerwoną tasiemkę taką grubą kupioną w pasmanterii i właściwie to tyle. A jak to zrobić? Jak zrobić, żeby ta spódnica z koła fajnie się układała i żeby nie trzeba było jej szyć? No to zaraz się przekonacie. Do dzieła! Pierwsze, co musicie sobie dobrze ułożyć wasz tiul i tutaj trochę jest zabawy, bo jeżeli macie kilka metrów uciętych w jednym kawałku, to będzie Wam potrzebna druga ręka, a właściwie druga para rąk, bo samej, samemu jest ciężko. I jak to złożyć? Musicie tak złożyć ten tiul, żeby zarówno jeden bok, jak i drugi był nieprzecięty, czyli jak widzicie jest po prostu całością. Dzięki temu po wycięciu spódnicy macie boki pełne, nie musicie ich zszywać. I ja to zrobiłam tak, że najpierw złożyliśmy tiul, rozłożyliśmy go cały na, na, no rozłożyliśmy go, później złożyliśmy na pół w jedną stronę, następnie w drugą, czyli jeżeli tak, raz składacie w, po szerokości, to potem znowu po długości, po szerokości, po długości, aż mi powstało tutaj właśnie kilka takich warstw. Jak widzicie, też fajnie się układa, że nie prześwituje aż tak, także myślę, że ta spódnica będzie bez podszewki, taka typowo na lato. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w efekcie końcowym. Ale jeżeli chcecie zrobić podszewkę do takiej spódnicy, to robicie ją dokładnie tak samo jak, jak właśnie z tego tiulu i później tylko przy łączeniu później podszewkę do, do, dorabiacie do tiulu. Natomiast teraz, kiedy mamy już złożoną tą naszą tkaninę, czyli ten tiul, tutaj jest właśnie tego barachła więcej, możemy sobie zaznaczyć naszą spódnicę. Jak to robimy? W tym rogu musicie sobie zaznaczyć, ja postawię, żeby mi nie uciekł, wyliczyć sobie promień, korzystając tutaj z, ze wzoru na, na promień z koła. I ten wzór wy, wygląda tak, że macie obwód waszej talii plus jeden centymetr dzielone przez dwa pi. Pi to jest trzy przecinek czternaście, więc po dodaniu, pomnożeniu, podzieleniu i tak dalej wychodzi u mnie trzynaście centymetrów. I ja sobie zaznaczam tak, trzynaście centymetrów na tym boku, tu, trzynaście centymetrów na tym I dokładnie od tego czubka zaznaczam sobie te trzynaście centymetrów też w tym miejscu, w tym i tutaj. I łączę sobie te odcinki takim właśnie półkolem. I po wycięciu to będzie moja talia. Także bardzo, bardzo prosta sprawa i tak naprawdę właściwie już jest gotowe. I teraz chodzi um, dokładnie o zrobienie tego samego, tylko teraz y, nasza linia jest ważna ta. Um, ja sobie jeszcze tutaj zepnę, żeby później jak odetnę ten trójkąt, to mi się nie rozsypało. E, I teraz długość waszej spódnicy u mnie wychodzi pięćdziesiąt centymetrów, żeby była taka trochę do kolanka. Więc ja sobie zaznaczam od tej linii po długości na jednym boku i na drugim długość spódnicy. Czyli to jest tutaj tak. I tak samo od tego miejsca później zaznaczam fragmentami te pięćdziesiąt centymetrów, żebym łatwiej mogła, no może jeśli macie cyrkel, to oczywiście z cyrkla możecie tutaj skorzystać, jeżeli nie, to właśnie w taki sposób można sobie szybko odrysować dół spódnicy. No i co, jak to zrobię? To połączę sobie te wszystkie odcineczki i wytnę i tak naprawdę spódnica będzie gotowa. Zostanie tylko wykończenie góry, bo na dole i tak nic z tiulem nie robimy, bo podszywa-, przyszywanie go, zakładanie, podszywanie mija się z celem. On wygląda fajnie, jak jest taki puszczony, wtedy lepiej się układa, więc ja dołu nie będę zaczepiać, a jeśli chodzi o górę, to też zaraz Wam pokażę, co zrobić. Właśnie po to jest ta czerwona tasiemka, żeby było szybko, fajnie i bezboleśnie. To co? Wycinamy. No i jak widzicie, wycięłam spódnicę i jest gotowa, nie ma tutaj po boku żadnych szwów, jest w kształcie koła. E, oczywiście ja widzę, że cztery metry, bo zużyłam cztery metry na ten, więc mam cztery warstwy i to jest mało, jeżeli chodzi, jeżeli chcecie, żeby ta spódnica nie była prześwitująca. Ja mam taką halkę właśnie czerwoną, też tiulową, więc do tego e, po to była mi ta tasiemka, bo będzie fajnie z tą czerwienią się komponowała. Natomiast jeżeli Wy chcecie, żeby Wasza spódnica nadawała się do noszenia i nie pokazywała wszystkiego, co macie pod nią, to albo w tym momencie kroicie sobie podszewkę dokładnie w taki sam sposób jak spódnicę z tiulu i ją po prostu tylko tutaj później łączycie i doszywacie pasek albo gumkę, albo możecie na przykład skorzystać z takich halek, jaką ja mam. To Wam pokażę w stroju dnia już w czwartek, także zachęcam do oglądania. Albo możecie na przykład spróbować kupić więcej tiulu i zrobić tych warstw sześć czy siedem i wtedy też przy takim kolorze jak czerń nie będzie nic widać, no chyba że założycie białe majtki. Ale wracając do tasiemki, ja teraz sobie zrobię tak, że zakładam tutaj górę dwa razy, znaczy właściwie raz tak malutko więcej i później jeszcze raz.
O, i ja sobie to przeszyję. I tutaj mówiłam, że nie będzie szycia, bo ja to sobie przeszyję, ale tak naprawdę nie trzeba tego szyć. Można to zrobić na właśnie na przykład igłą i nitką, jeżeli nie macie maszyny. Ten tunelik jest potrzebny nam po to, żeby włożyć do niego tasiemkę. Jak widzicie, tasiemka jest grubsza, ale ona się fajnie zroluje, więc będzie fajnie wyglądała w środku. Natomiast z tyłu, dokładnie na środku tyłu, sobie tutaj wyjdzie dookoła, tak. I ona wyjdzie sobie tyłem. I to będzie moja tasiemka, która dopasuje mi spódnicę w talii. No bo tak naprawdę wymiar jest praktycznie ok, ale żeby się jakoś ta spódnica trzymała i nie spadała, to właśnie do tego będzie ta tasiemka, która sobie tutaj w tym tuneliku będzie, tyłem sobie wyjdzie. Tu możemy sobie zawiązać kokardkę. No oczywiście zaraz Wam pokażę efekt końcowy i wyglądać to będzie bardzo, bardzo tak jejku, jak królewna. Naprawdę myślę, że efekt końcowy będzie całkiem ciekawy. To co, robimy ten tunel i wkładamy do środka tasiemkę. No i kochani, jak widzieliście, naprawdę bardzo, bardzo prosta rzecz i spódniczka gotowa. Z tyłu mamy zawiązaną kokardkę z tasiemką. Oczywiście ja wybrałam czerń i czerwień, bo mam też czerwoną halkę, taką tiulową pod spód, więc myślę, że to będzie się fajnie ze sobą komponowało. A przez to, że to jest cienkie, zwiewne, lekkie, to nawet na lato może być czerń. E, zwłaszcza, że mi się szykuje w wakacje kilka wesel, to myślę, że właśnie coś z takim strojem mogę pokombinować. E, dodatkowo taka spódnica jest spódnicą taką, powiem Wam, przyszłościową, która rośnie albo zmniejsza się z wa- razem z Wami, bo przez to, że mamy tę tasiemkę, którą możemy sobie kontrolować, czy chcemy bardziej czy mocniej ściśniętą w pasie, to jak nam się przytyje, to spódnica też będzie dobra, a jak nam się schudnie, to też będzie dobra. I na przykład tutaj do mam kieruję, żebyście uważały, bo jak sobie uszyjecie taką spódniczkę, a macie córki, to na bank będą Wam podkradać, bo ta spódniczka będzie też właśnie mogła się dopasować do dziewczynek powyżej jakiegoś tam wieku, bo wiadomo, do takich malutkich to nie, bo wte- ale wtedy miałyby maxi.
Tiulówkę. Fajna by była, no, ale e, wracając do tematu spódnicy, e, tak jak wspominałam, bardzo prosty e, przykład na to, jak zrobić spódnicę z koła bez praktycznie szycia. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się podoba. E, czekam na Wasze spódnice tiulowe, a dzisiaj się z Wami już żegnam. No i do zobaczenia w stroju dnia w czwartek właśnie z tą tiulówką. Pa!